Tato, Kasia płacze. Może zostaniesz stonoszem, co? Bo świetnie donosisz.
Co się stało, córcia?
Nic, tatusiu.
Przecież widzę. Zawsze jak coś się dzieje, to jesz chipsy, oglądasz ten twój serial o wilkołakach i słuchasz Rihanny.
Skąd ty niby to wiesz, że jesteś tatą, a tatowie nie wiedzą takich rzeczy. Oni nawet nie wiedzą, do której klasy się chodzi albo ile ma się lat.
Co się stało?
Nie powiem ci, bo się zdenerwujesz.
Nawet jeśli, to obiecuję, że zachowam to dla siebie.
Nie chcę, żebyś coś komuś zrobił.
A co się stało?
Obiecujesz?
No niech będzie, obiecuję.
A oni? Ej!
Oni też.
Zerwałam z chłopakiem.
Kochanie, tak to już jest. Ludzie się rozchodzą, schodzą, wyjdą, wejdą, w twojej głowie będą.
Dzięki, tato, potrzebowałam tego usłyszeć po tym, jak mnie zdradził.
Piotrek, wyprowadź auto, Arek, szykuj się, Kaziu, wskakuj do samochodu.
Mówiłeś, że nikomu nic nie zrobicie.
Oj, córcia, obawiam się, że sam sobie zrobi.